To są Artyści Rynków, Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Są Państwo przyzwyczajeni do czwartkowych wydań, czwartkowych premier programu Artyści Rynków, ale w październiku będą dwa dodatkowe programy, nadzwyczajne, sobotnie, z Krakowa 5 października i z Warszawy 26 października. To programy z konferencji, dłuższe niż zwykle i z większą liczbą uczestników. A w pierwszej części dzisiejszych Artystów Rynków jeden uczestnik, czyli Łukasz Wardyn z CMC Markets.
Dzień dobry.
I zajmujemy się na pierwszy ogień złotym, który nie ma dobrych dni ostatnio. No, zwłaszcza w piątek 20 września zaczął się kryzys. Efekt tego kryzysu jest taki, że za euro płacimy w tej chwili w granicach 4,38, 4,39, za dolara więcej niż 4 zł, frank w okolicach 4,0405.
Fatalnie to wygląda, jest w ogóle bardzo niebezpiecznie, uważam. To nam się wydaje, że w tym momencie te poziomy już są bardzo wysokie, ale tak naprawdę jeżeli poziom 4,40 na euro złotym i jednocześnie utrzyma się poziom na dolarze powyżej 4 zł, czyli ten indeks złotego będzie bardzo słaby i tak na przykład zamkniemy jakiś dzień, może to być nawet dzisiaj, no to wtedy jest zagrożenie nawet jakiejś paniki na rynku, bo w tym momencie rządzą emocje, spekulacyjne podejście i to jest najważniejsze w krótkim terminie. Oczywiście w średnim terminie mamy ważne kwestie dotyczące wyroku istotnego dla banków, różne zapowiedzi zmian w związku z kampanią wyborczą, niepewność z tym, co będzie po wyborach. To jest oczywiście ważne w średnim, długim terminie, ale w krótkim terminie jesteśmy w takim momencie, że rządzą emocje spekulacyjne.
Czy wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczący hipotek frankowych, wyrok spodziewany przez rynki, już tymi rynkami wstrząsnął, czy dopiero wstrząśnie i dopiero po 3 października będziemy mieli osłabienie złotego?
Myślę, że już ten wstrząs nastąpił. I teraz ważne, jaka będzie atmosfera na rynkach. Bo jeżeli będzie na rynkach generalnie, globalnie dość spokojnie, to może to wystarczyć, będzie jedna słabsza sesja. Ale jeżeli do tego dołożyłaby się jakaś niepewność i słabsze nastroje właśnie na rynkach, no to może być ten trend po prostu spadkowy kontynuowany.
Wiemy o tym, że nawet jeżeli będzie ten wyrok skrajnie, skrajnie negatywny, no to jednak frankowicze będą musieli udawać się do sądów. Te wyroki będą indywidualne. Wiemy, jak pracują polskie sądy, jakie są te terminy. Terminy będą jeszcze dłuższe, więc tak naprawdę to może być takie masowe wyroki mogą w tej kwestii mogą być 2-5 lat od dzisiaj. Będzie to rozłożone w czasie i dlatego też te szacunki analityków nie są tak naprawdę bardzo precyzyjne i ten rozstrzał jest taki, że to może uderzyć w sektor bankowy pomiędzy 20 miliardów a 60 kilka miliardów. No i to będzie rozłożone na lata. Też nie wszystkie banki tak istotnie to odczują. Głównie odczują to banki prywatne. Getin, Millennium i w dalszej kolejności mBank. No ale to nie są, oprócz mBanku, to nie są banki w WIG20, które są w WIG-20.
Nie są w WIG-20, ale są w indeksach giełdowych i no, są pewnym obciążeniem dla warszawskiej giełdy. WIG20 nie zachwyca, ma słaby tydzień, ma słabe ostatnie miesiące. Rok temu WIG20 był na poziomie 2300 punktów. Teraz z trudem osiągamy czasami 2200, chociaż jeszcze w styczniu, jeszcze wczesną wiosną oglądaliśmy nawet poziom 2400.
No tak, może powinienem powiedzieć, że one nie są tak istotne dla indeksów, ale no, kluczowe jest teraz utrzymanie dla WIG-20 poziomu 2050 tak naprawdę. No, w krótkim terminie chcielibyśmy przebić 2200, widać, że nie ma na to kupujących. W średnim terminie trzeba utrzymać ten poziom 2050. No, zejście poniżej to naprawdę może być niebezpiecznie.
A co z niemieckim DAX-em? Ten tydzień dla tego indeksu też słaby, no ale jak spojrzymy na ostatni rok, to przynajmniej DAX jest mniej więcej na takim poziomie, jak był rok temu. No, WIG20 tego nie osiąga.
I dzisiejsza sesja jest niezła na niemieckim rynku. Takie przebicie tego poziomu 2300, 12 300 to byłby mocny jednak sygnał, że jest szansa na dalsze wzrosty, a jeżeli z tego poziomu byśmy zaczęli spadać, no to rynek szybko by uznał, że to podejście do poziomu 12 600 to jednak było nieudane, nie ma kupna, a powody ku temu, żeby spadać, są, bo jednak gospodarka niemiecka jest nadal słaba. Jeszcze cały czas niemieckie, te największe firmy jednak trzyma względnie spokojna sytuacja handlowa na świecie. Czyli no jest po prostu gdzie eksportować, ale gdyby sytuacja na świecie, recesja na świecie albo to osłabienie dynamiki wzrostu się pogłębiło globalnie, no to jeszcze bardziej niemiecka gospodarka to odczuje i na pewno tego rynek się boi. Na razie jesteśmy trochę bardziej negatywnie, ale jeszcze nic nie jest przesądzone na DAX-ie.
A co się dzieje z niemieckimi bankami? My, myśląc niemieckie banki, też myślimy w ostatnich dniach o naszym mBanku, który być może zostanie skonsumowany przez PKO BP albo przez PKO SA,
No na pewno sytuacja właśnie gospodarcza nie pomaga tym głównym niemieckim bankom, na przykład Deutsche Bankowi, Commerzbankowi. Tak jak niemiecki budżet jednak ma się nieźle, to również, co jest korzystne na pewno dla tych banków, to jest sytuacja związana z tym, że Niemcy generalnie nie lewarują się. Na przykład karty kredytowe są cały czas mało popularne w Niemczech. Nie ma tego pędu do lewarowania się, więc z punktu widzenia konsumenta to te banki raczej mają dość komfortową sytuację. No inaczej może być właśnie, jeżeli chodzi o niemieckie przedsiębiorstwa, jeżeli ta stagnacja gospodarcza by się pogłębiała. I nie pomagają niskie stopy procentowe, a tutaj no, nie wygląda na to, że trend ma się zmienić. Jeżeli spojrzymy na wykresy Deutsche Banku, mamy cały czas tak naprawdę trend spadkowy. Dwa ostatnie kwartały kurs próbuje znaleźć jakiś poziom do odbicia, ale to jest cały czas bessa, a Commerzbank no jest w takim trendzie horyzontalnym, ale to są wieloletnie, wieloletnie minima i między innymi dlatego jest decyzja o sprzedaży mBanku. Tam jeszcze są inne decyzje restrukturyzacyjne, zamknięcie 20% oddziałów Commerzbanku, redukcja zatrudnienia w Commerzbanku o 5%, więc jest cały pakiet, ale on w ogóle nie przemawia do inwestorów. Wygląda na to, że no w tym momencie, w takich zapowiedziach restrukturyzacji, no musi Commerzbank sprzedać mBank. Ja myślę, że szczególnie w sytuacji, gdy ta sprawa z frankami będzie już wyklarowana, no to znajdzie się chętny na kupno w Polsce. Mimo wszystko mam nadzieję, że to raczej będzie prywatny właściciel, a nie kolejny.
a nie wymienione przeze mnie obydwa PKO.
Tak jest.
To jeszcze na koniec waluta wirtualna, kryptowaluta Bitcoin. No i w ciągu ostatnich kilku dni mamy dramatyczny zjazd na wykresie Bitcoina. Jeszcze niedawno było ponad 10 tysięcy dolarów za sztukę, teraz jest mniej niż 8300.
Trzeba do tego podchodzić spekulacyjnie, czysto spekulacyjnie, nie szukać jakichś powodów spadków fundamentalnych. One zawsze, zawsze można jakieś znaleźć.
No ale jednak ten poziom 9800, gdy on został złamany, no to szybko spadki przyspieszyły, jest trend spadkowy, on może trwać spokojnie jeszcze, spadki mogą szybko nawet sięgnąć kolejnego tysiąca, o jeszcze 1000 dolarów możemy być niżej. A powody fundamentalne, no można jakiś poszukać, na przykład w zeszłym tygodniu z Ministerstwa Finansów niemieckiego takie informacje popłynęły, że zdecydowanie nigdy nie zgodzą się na walutę równoległą, to akurat chodziło o Librę. No więc takie powody zawsze się znajdą, ale ja sugeruję jednak niefundamentalnie patrzeć na Bitcoina bardziej spekulacyjnie, bo z drugiej strony fundamentalnie im plus, no to widać, że coraz więcej jest deklaracji dotyczących wdrażania technologii blockchain i to również przez duże światowe banki. IBM widać również chce się coraz bardziej w ten trend włączyć, ale no widać, kursowi to niespecjalnie pomaga w tym momencie. Raczej wygląda to na krótkoterminowe spadki dalej.
W pierwszej części Artystów Rynków o rynkach mówił Łukasz Wardyn, CMC Markets. Dziękuję.
Dziękuję.
A w części drugiej Maciej Leściorz i będziemy mówili o ewentualnym impeachmencie, czyli odwołaniu prezydenta Stanów Zjednoczonych i o wpływie tego ewentualnego wydarzenia na rynki.